Kiedy chłopak lub dziewczyna zakochuje się w kimś, co robi?
So when a guy or a girl falls in love with somebody, what do you do?
Myśli o tej osobie. Kiedy tylko masz okazję, wolną chwilę, myślisz o tej osobie.
You have a chance, think about that person.
I to jest to, czego chce od ciebie Bóg.
God wants you to do.
Relacja z Bogiem to trwanie w Nim, myślenie o Nim, myślenie o tym, jaki jest dobry.
Relationship with God is you just think about it.
Dziękujesz Mu za to, co się dzieje, błogosławisz Go, ogłaszasz dobre rzeczy nad Nim, cały czas myślisz o Nim, o to, jak ty jesteś w relacji z Nim, o to, jaki masz do Niego stosunek.
What's going on? Bless him, you you're constant. That is in a relationship with him.
Zadajesz Mu pytania, słuchasz, żeby odpowiedział, zadajesz Mu następne pytanie, przebywasz w Nim, myślisz o Nim, kiedy masz okazję.
Ask him questions. You listen to respond. Well on you think about